No, tak widzicie moje robaczki. Jeżdżę, jeżdżę. Czy widać coś? No, wydaje mi się, że już przy takim zmierzchu jednak trochę to poprawia widoczność. Przełączymy się w taki tryb ciągły. O, może lepiej taki. Trzy diody. No słuchajcie, no widać. Widać kontrast. Jest to dla kierowcy zdecydowana poprawa widoczności. Wjeżdżając w taki lasek, gdzie są te kontrasty już gdzieś ciemniej, na pewno to pomaga. I akurat tutaj jestem zwolennikiem posiadania tutaj tego oświetlenia. Z przodu też mam migającą lampę. No są kontrasty, człowiek bardziej bezpieczny. A tu patrzcie, pasy odblaskowe mam jeszcze. No nie wiem, czy będę jechał asfaltem, szczerze mówiąc, czy trasą taką przez pola. Zobaczymy, może połączę coś. No, dyskusja na temat efektywności rowerów, czy to jest dobry sport, czy nie, na budowanie, nie wiem, sylwetki, zdrowia i tak dalej. Słuchajcie, a co mnie to w sumie obchodzi? Jest na pewno lepiej niż siedzieć na kanapie. Humor jest lepszy. Kondycja jest coraz lepsza z jazdy na jazdę. Jest coraz lepsza. No spalanie kalorii jest, nie da się ukryć. Więc jakiś to efekt ma. Ja myślę, że najlepiej łączyć różne dyscypliny. Po prostu, żeby się po prostu nie nudziło w czasie tej aktywności sportowej. To też to ma być dla nas przede wszystkim fun. I tyle. To jest dla mnie, a nie dla jakiejś panci. Na razie, heja.